Siemanko, witam was w kolejnym odcinku jakże straszliwej gry, jaką jest Outlast. Także... Zobaczymy. Pierwszy odcinek mnie przeraził. Kosmicznie. Ech. Także skończyliśmy na tym, że mamy kartę. Ale tu jest ciemno! <laughs> Te drzwi były otwarte. Jezu. Mam nadzieję, tutaj były ziomki, które oglądają sobie film. Mam nadzieję, że grzecznie. Że nas nie zaatakuje. Dobrze. A! No oczywiście, no. <laughs> W tamtą stronę nas nie zaatakował, no. Jezu. <laughs> Wiecie co? Momencik. Ja muszę ustawić zegar. No, już się zdenerwowałam. <laughs> Bo dłużej niż 20... Przecież ja ci nic nie zrobiłam, człowieku. Ech. Bo dłużej niż 20 minut nie będę w to grać. Ja no chyba nie muszę się tu wychylać, nie? Tutaj szłam normalnie. Boże. Dobra, jak się używało kamery? Halo? Nie pamiętam. O. Dobra. Off, okej. Super. Na dzień dobry. Ogólnie tam jest piwnica, ale tam... O! Jezu, znowu tu jest ten typ! Powtórka, aha, dobra. Q albo E. Czekaj. A E? Aha, lewo, prawo, dobra. Jezu, ja się boję. Ja się boję! <laughs> Otwieraj, otwieraj te drzwi. Szybko zamykaj. Czemu nie mogę zamknąć? Halo? Nie podoba mi się to. No. Nacisnij lewy przycisk myszy. Aha. Super. Dobra, minuta gry, a ja już się boję. Czemu ja nie mogę zamknąć tych drzwi? Dobra, okej. No się boję <laughs> obejrzeć się za siebie. Dobra, tu jest kamerka. A mogę ten siedząc? Nie, nie mogę. A mogę wstać? Też nie mogę. O! Okej, świetnie. Ja się boję. Szybko! Ja się boję, w chuj. <laughs> Ojejku. No, jest prosiaczek. <laughs> Nie dysz tak. A, serio? Otworzył tatą szafę? Nie no, super. A zamknie za sobą drzwi? A było tak pięknie. Było tak jasno, było tak przytulnie. <clears throat> Na dzień dobry zawał. Okej. Dobra. Czy możemy już wyjść? Dobra. Okej. Czy coś tu jeszcze leży? Chyba nie. No Jezu, jak ciemno. <laughs> Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. My tu byliśmy, pamiętam, w zeszłym odcinku. No, pewnie. Tutaj też byliśmy, dobra. Okej. Dobra. No okej, jak byliśmy w jednym miejscu, to chyba nie musimy iść jakby ponownie. Jest ciemno w chuj. Jaki mamy w ogóle cel? Dobra, tu jeszcze nas nie było. Zapisz. Aha, ja tylko mogę zapisać. Aha, zapisać i wyjść. Jezus Maria. <laughs> Jest zapis! Dobra. Jesteśmy bezpieczni, powiedzmy. Ale ta muzyczka mi się definitywnie nie podoba. Czekaj, jak tu się wychylać? Jak tu nic nie widać! Nie wiem, czy będzie dużo tych baterii, czy nie. <laughs> Będziemy spierdalać, coś czuję.
Skrzywdzę cię? Powiem ci, że polemizuję nad tym faktem. O nie. Kojarzę to miejsce. Kojarzę to miejsce pod względem oglądanych. O Jezus Maria. Dobra. Dobra. My będziemy tu spierdzielać przed kimś. Ja wiem. Mhm. Dobra, czyli on stąd wyjdzie. Na bank. Na bank. Mogę się schować pod wyrko? Mogę, dobra. Czyli zamykamy drzwi. Czemu ja nie mogę zamknąć tych drzwi? Nie tak. Jezu, dobra. Dobra, i szybko chowamy się. Ech. Aha, on tu idzie. <laughs> O Jezu. Tam się coś świeci? Bateryjka. Bardzo dobrze. Nie wiem, czy mogę wyjść, czy nie. Jak myślicie? Kurczę. Aha. No, dobrze, że nie wyszłam. <laughs> O, jaki przyjemniaczek z maczetą. Maczetą, kijem. Oho, on nie zaglądnie tutaj, nie? Koteczka. Nie, no super. Dobra. Okej. Ogólnie włączyłam sobie czasomierz, ale widzę, że na reku też mamy czasomierz. Dobra. <sighs> Wychodzimy, dobra. Weźmiemy bateryjkę. Dobra, i co teraz? Kurwa, tu biegnie, nie wiem. <laughs> O Jezus! <laughs> Szybko! <laughs> Ja się boję wyjść, ludzie, ja się boję wyjść. Dobra. Zmienimy bateryjkę. <clears throat> Dobra, no co, no. <sighs> Idziemy, nie? O, jednak nie. Nie! Bateryjkę wymieniłam kolejną.
<laughs> Dobrze, że on nie słyszy tego dźwięku. Dobra, teraz pytanie, czy będziemy widzieć jego łepek? Tam poszedł. Gdzieś tam. Dobra. Biegniemy, idziemy. W sensie... Poszedł gdzieś tam za słup. Pójdziemy tam. O kurde! Możemy się gdzieś schować? Szybko! Szybko, szybko, szybko! O Jezus! <laughs> Widział nas czy nie? Dobra, pierwszego bosika mamy. Szybko, puls 200 mam. Jejku, jak mi szybko serce bije. Dobra, okej. Nie wiem, czy on tu teraz jest, czy nie. To jest ta druga pompa? To jest ta druga pompa, dobra. Szybko. Spierdalamy znowu. Szybko, szybko, szybko! O! <clears throat> Dobra, i teraz pytanie, bo musimy pójść uruchomić ten generator. A nie wiemy później, gdzie spierdzielać w sumie. Gdzie to? O, jest tutaj. Siemanko. O Jezu, nie otwieraj mi drzwi. No. Dobrze, napiję się kolci. <clears throat> Dobra. Co myślicie, poszedł, nie? Biegniemy! Ta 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 ta. No. Jezus, nie uruchomiliśmy wszystkich. Dobra, szybko, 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 szybko. Szybko, nas widział, nie wiem, czy nas widział. Oj, widział chyba, chyba widział. <laughs> Dobra, jeszcze możemy uciekać. Jezu, w tą. O Jezu. Gdzie ja mam biec? Nie wiem gdzie. Dobra, tu. O Boże. Nie wiem, gdzie jestem. Jezus Maria. Mam nadzieję, że oni szybko nie biegają przynajmniej. Kurde, tu nie mogę wrócić? Dobra. A nie uruchomiłam tej pompy jednak? Dobra, idziemy się schować.
<clears throat> O Jezu. Nie wiem, gdzie mam iść. Przylaz tu? Chyba tu jest. No. O, dobra. No ale dwa przyciski uruchomiliśmy. No nie ma koteczka, nie ma. Koteczek uciekł, schował się. <laughs> Gdzie mamy takie coś jak zadania? Poziom trudności, normalna. A nie ma łatwy? Nie ma. Konfiguracja, pokazuj napisy. No dobra, ale nie ma coś w stylu, że wysoka, wysoka, sterowanie. O! Tryb nocny, wymiana baterii, skok, pokaż menu. No, tak nie ma. Fajnie by było, gdyby O, pokaż zadania, tabulator, dobra. Startuj generator w piwnicy. Dobra. Dobra, idziemy. Czekaj, tu jest jeden włączony. On sobie tam stoi, dobra. Oj, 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 oj! Dobra. Okej, no ale to jest dziwne, bo nie wiem, czy on mnie goni. W sensie na pewno mnie goni na bank. Nie wiem, czy tam mogę zejść. Nie mogę tam zejść. Dobra. Nie wiem, czy tutaj gdzieś nie możemy przejść chyba. Chociaż... Ej, bateryjka. Ojej, dobra, dobra. I nie mogę go zrestartować? Nie mogę! Aaaa, chyba zginiemy. O Boże, wyłączyłam kamerkę. Jesus! Nie wiem, gdzie biegnę. I mamy mało życia. Gdzie tu się włącza ten tryb? No, chybaśmy deadly. Okej. Pierwsza śmierć. The best. Dobra. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? Dobrze, wiem, że przynajmniej tutaj mamy spokój. Ogólnie zapominam, jak się używa kamerki z tego stresu. Spadaj, ziom.
Dobra, tu jest zamknięte. Tu musimy iść. Włączamy pierwszy generator. Chowamy się. I czekamy. Czyli do tych pierwszych drzwi na prawo musimy zobaczyć, co tam jest. Pierwsze drzwi na prawo, bo tam były zamknięte. Dobrze, poczekajmy. Nie będę cię nawet nagrywać, bo wiem, że tu idziesz. Chociaż dobra, na chwilę. O, już. <laughs> Szkoda mi baterii na ciebie. Ja to będę musiała biegać, szukać. Jak on pójdzie w lewo, to my pójdziemy w prawo w te drzwi, co on rozwalił. Dobrze. Poszedł sobie? Dobra, lecimy. No co, próbujemy. On rozwalił te drzwi. Tu mamy baterię. Nie wiem, czy on nas widział w tym momencie. Mhm, idzie. No. No dobra, ale tu jest ten generator? No bo po coś jest ten pokój tutaj, nie? Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. To jeszcze pod wyrką mogę się schować, dobra. Co poszedł? A, dobra. Jest jakiś pokój. Kolejna bateryjka. Kurde, co to? Kolejna bateryjka. A, dobra, już kumam. Dobra, zajebiście. Łajdź! Szybko, szybko, gdzie tu się schować? Nie ma się tu gdzie schować! Ale lipa. Szybko. Okej. Czyli teraz to otworzyliśmy i tam drugi generator. Dobra.
No troszkę wysiłku ta gra wymaga, nie powiem. Ale damy radę. <clears throat> Teraz pytanie, jak długo musimy czekać, żeby on sobie stąd poszedł. Dobra, łyk kolci. O. Dobra, idziemy. Kurwa, jak on gdzieś tutaj wyjdzie, nie? A tędy możemy wyjść też? Nie, tu jest jakiś pokój, w którym nie byliśmy. Ale też nie ma gdzie się schować w razie W. I nie możemy tu... Aha. Nie wiem, czy on słyszy wszystko, że na przykład otworzyłam teraz drzwi. W sensie starałam się otworzyć. Dobra. Nie możemy wejść, dobra. Nie wiem, gdzie on jest. Są jakieś drzwi nieotwarte, czyli to było tu. Na bank. Na bank. Na bank. Uff. Dobra. Teraz możemy uruchomić generator. Kurde, szybko tu żeś przylazł. Widziałam tam ten jego kijek. Mhm. Dobra, a teraz pytanie. Odpalimy ten generator. I gdzie my mamy, kurde, spierdzielać? Możemy sobie zapisać? Zapiszemy. Ja się obawiam. <laughs> Co? Nie, ale w Topson. Nie, no nie. Tej, a kamerka? Aha, dobra. A, żeśmy teraz dali combo. Dobra, okej. Tu jest pierwszy generator. Zróbmy tak. Skoro wiemy, o co chodzi, zrobimy to w tej kolejności. Pierwszy generator, drugi generator. Odpalenie, musimy wrócić. No dobra, czyli ten odcinek będzie miał troszeczkę więcej.
Czyli do zapisu muszę grać. <laughs> Dobra. Wybaczcie widzowie, spróbuję to nadrobić. Myślałam, że tak fajnie można zapisać i po prostu przejść <laughs> dalej. Jednakże nie można. Mam nadzieję, że przy odpaleniu generatora będzie zapis. Nie mam pojęcia, gdzie uciekać. Się przekonamy. No idź sobie, idź, idź. Tam pójdziesz? Dobra, zajebiście. Szybko! Pyk. Drugi generator. I trzecie drzwi, żeby podnieść tam tą wajchę. To szkoda mi kamerki na ciebie. Wiem, że tu jesteś. <laughs> Mhm. Tak, tak, tak. Ale bateryjki się nie usunęły. <laughs> Dobra. Dobra, wychodzimy. Nie no, kamerkę miej, no. Chyba nas, kurde, zauważył. <laughs> No nie ma, nie ma, idź sobie, idź sobie. <laughs> O Boże. Jak ja tu z wami nie wykituję przy tym, kurde, przy tej serii, to to będzie cud. Czekamy sobie dla bezpieczeństwa. <clears throat> No dobra. Poszedł sobie. Załóżmy, że tak. A, te drzwi są otwarte, dobra. Szybko, szybko. Bo tu, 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 kurwa, nie tu. Tu gdzieś.
Jest znowu bateryjka? Nie ma. Dobra. Tak. Idziemy się schować. Dobra. O, i teraz po uruchomieniu generatora gdzie my musimy uciekać? Może te drzwi, co tutaj są zamknięte. Nie, bo ogólnie nie biegałam tam w środku, więc ja nie wiem. Szkoda, żeby drugi odcinek nas tak pokonał. Dobrze, że zawsze otwiera tą pierwszą. W sensie tam, gdzie nie ja jestem. O, może tak. Tak, poleciałam. Normalnie aż paznokcietki mnie bolą. Bo wiem, co mnie teraz czeka. Musimy tam wrócić. Ty, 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 ty. Nadal niech się uspokoi ta muzyczka. Nie wiem, jak on tam długo będzie wracał. A nie chcę z powrotem tutaj wracać. Dobra. Szybko się nutka. Widzimy coś? Się świeci? Nie. Boże, ta muzyka! Kurwa, on tam idzie. Kurwa, nie O kurwa! Idzie tu, idzie tu, idzie tu. O Jezu. Dobra. No czemu on tu wrócił, no? Najgorsze jest to, że nie mogę skończyć odcinka, dopóki tego nie przejdę. Możesz spróbować na pałę i po prostu biec. No ale to jest bez sensu. Kurczę, co ty tak dyszysz, no proszę. Dobra. Ta muzyka nie jest zachwycająca. Dobra. Próbujemy.
Nic tu nie widzę. Pewnie nie będzie chciał... No! Co jest? Kurwa, nie w tą stronę! Boże! Boże, gdzie to jest światło? Dobra, okej, biegniemy. Czemu ja... Aha, dobra, mam. Boże, nie umiem przeskakiwać, serio. Czemu jest tak słabo oświetlone? Albo mi się wydaje. Dobra, okej, kończymy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Wiemy, co zrobić, wiemy jak, co, gdzie. Jednakże ja już nie mam nerwów. Także do zobaczyska w kolejnym. Na razie. <laughs>